Cześć, to Taoczin i witam was w kolejnym odcinku League of Legends.
Teraz.
Znowu gramy, no to jak już oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, o co chodzi, jak nie, no to nie wiecie i zobaczcie, hehe. No. Ja będę grał Nidalką. Cześć. I Tamas będzie grał Kha'Zixem w dżungli.
Siemanko.
Kha'Zix w dżungli się tak jak coś.
No spoko, wiem.
Magic Spartan Soną.
Cześć!
Thompson w Miss Fortune.
No siema.
A ponury krwiożerczy Renekton szczury.
Co? Aha, okej.
Gówno.
Ale patrz, Renek ma taką otwartą japę na tym.
No a w przeciwnym teamie mamy nowy świat i tylko dzięki temu zdecydowałem się na nagrywanie.
Tak, i Bartuśka 99,
Łapdzidę ponury.
który ma 14 lat i go pozdrawiamy.
Bartusiek 99?
Tak.
Fajny rocznik, Bartuś. W 99 to ja już StarCrafta przeszedłem.
Okej. <laughs> Okay. Ładnie.
No bo przeszedłem.
Grzyweczki.
Boże.
BDDS.
Kurde. Weź.
Lol, Polish play.
No.
Siemano, powodzenia.
Ty patrzcie, nie wyzywają mnie, ale fajnie.
<laughs>
Pewnie mnie lubią. <laughs>
XD, siemano, powodzenia XD.
Easy win.
No
Oni myślą, że są śmieszni.
Jak z nimi przegramy, to ja chyba się powieszę, no.
to już szykulinę.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Ty idiot, powiesz.
Oni próbują jakoś fajnie napisać easy win. A chodźmy z tym mage'ować.
Streamage'ować. O, sorry.
Jakiś...
No.
Napisał ponury żniwiarz. <laughs> Ponura dupa.
Już pogarszasz swoją sytuację, ziomeczku. Ten Piterek mam <laughs> na to 8.
Ła.
<laughs> Gimbazjański dowcip. <laughs> Ej, jak przegramy, to ja nie gram więcej.
Tomek, patrz, jakiś nie wiem już. O, first blood.
Ej, nie ma kas...
Chyba dzień.
Dobra, jest Kassadin.
Siła! Ej, dostałem
Another Sona, ej.
Ej, kogoś dupa zabolała, tak <laughs> porządnie.
plus 200 golda za tą asystę, wow. To dużo.
No tak zawsze jest na starcie. Demacjańska sprawiedliwość to się nazywa.
Weź nie szal. Tak, 5 sprawiedliwości.
8.
4.
Wow, Magic Sona. Dobrze.
No bo to jest mój
Ej, na razie
Magiczna Sona.
main.
Maciczna Sona. Na razie mam więcej o jeden last hit niż było na linii dostępnych. <laughs> Już nie. Maciczna Sona OP.
Macicz.
Ej, Lee Sin mnie gańczy.
Bo może.
Nie.
Dokładnie. Myślisz, że co, że co, że...
<laughs> Ciśniemy ją, póki mamy przewagę.
Mhm. Mam damage very.
Aha, ale my ich tu mordujemy, ale straciłem tego
Ale straciłeś tego?
miniona wielkiego. <laughs>
Tylko jej, motherfucker.
Tu, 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 tu.
Co, kolegów szukasz, ziemeczku?
Dokładnie.
Ta!
Zostań moim koleżką ponury.
Nie znajdzie.
<laughs>
Co?
Nie wierzę.
O chuj chodzi.
<laughs> Z czego beka właśnie, nie wiem.
Właśnie nie.
Z czego wy się lejecie, to ja nie wiem, naprawdę.
Z czego? Beka. Beka to wiesz.
Z czego?
Burak w pubie.
Beka z typa. Beka z typa.
Znaczy, przepraszam, nie w pubie. W ten,
Pubie.
Dobra, Magic, nie puszujmy tak, bo masz świat.
Nie, ty jak się nazywa? Gdzie chodzą wiochmeni na imprezy?
Mhm.
Wieśmian. Co?
Wieś.
Wieśmian. Tyle bek.
Dobra, Lee Sin jest na midzie.
Możesz spokojnie ginąć.
Możesz spokojnie zamknąć pysk.
Trochę przesadziłem, prawda? Kurde.
Trochę
Nie, bo chciałem zabić na pałę i zjebałem.
żal. Unsub. Ludzie, unsubujcie Taoczina.
Zamknij się, bo mi się przykro zrobi.
Cybujcie.
<laughs>
Po co ja kupiłem potki na Nidalce? No.
Może lubisz, lol.
Nie.
Nie? Kurczę, to nie wiem, stary.
Właśnie nie. Dobra, bez sensu, po co ja zginąłem?
Żeby dać im fory.
Po co to się nagrywa?
O, trzeba wiać.
Bella, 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 Taoczin. Bella, Taoczin.
Bella, Bella, Donna.
To super.
Donkey Kong.
Czekaj tam, co?
Gdzie mają warda na locie?
Jedź.
W Tribuszu nie mają, tak mi się wydaje.
Czemu ten Z zaczął?
Teraz idzie zwardować dopiero chyba.
Forbush.
No to teraz już nie odstaniesz.
Nie, Lasit mi uciekł, żal. Unsub. O!
Możesz przyjść, bo nas puszują.
No, możesz tu wyskoczyć.
Nie ma mida.
Uuu, Bella, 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 Taoczin. Bella, Taoczin.
Skoczyć.
Zamknij mordę. <laughs> Aż się przypomniało z tego meczu wcześniejszego. Zamknij ryj!
Dobra, dawaj.
Się tak zbulwersowało chłopaczyny.
No to go, czy coś. That gang i tak dalej.
No, to było słabe.
A masz.
Easy.
A dostał. Easy to counter.
Pieniądze.
Easy I got.
Czemu przyszedłeś i zesmajtować miniona?
Żebyś się zapytał.
Może lubi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Się zapytał w ogóle. Zamknij mordę. Ja go tu zdajwuję zaraz, kurde. Kusi.
Kurde.
Kurde, kurde, chuj, chuj.
No tak się dajwuje frajerów. Ej, no weź, co to w ogóle ma być? Ej, no kurczę.
Wyrywam dzidy.
Wyrywam w pysk w mordę jeża.
Dobre dzidy nie są złe.
W mordę papieża.
W ogóle dzidy schodzą na batach.
Jeża.
<laughs>
<laughs> Co? Okej. Okej.
Okej.
Rejta. <clears throat> Tak.
Tak, robią takie małe shurikeny.
Weź tam zamknij ryj lepiej.
Takie małe shuriken. Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. Łup, łup, łup.
Jep, jep, jep.
Łup, łup, łup. Dubstep, łup, łup, łup.
No, strzelaj, rzesz!
Strzelaj żeż. Enemy double kill.
Enemy territory.
Okej.
Na szczęście mamy miecz.
Elisin mnie gankuje, jakie tempy chuje.
Report player.
Chodź po blue, jak chcesz.
Idę, idę, idę już. Bo ze mnie taki zwierz, bo nidalka, nidalka, mała, mała pralka.
Taoczin, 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 Taoczin.
Skocz tu.
Dobra, już się pinguję.
No fuck this! Chill, I fuck this.
Fuck this shit.
Jeszcze idzie tu Kassadin.
Ja tankuję te miniony, biję w dupkę.
No zbugował się jebany. No.
No i
Uuu. Ej, co
Ej, chodźmy.
Jaki bezsens!
oni tam mają?
Pomóż, pomóż tu!
Idziemy, Thompson, idziemy tam.
No, idziemy, idziemy.
No, idziemy.
Ja z ultem biegnę.
Jak mi zabiorą blue, to jestem kurwiony.
Uuu, Taoczin będzie taki zły.
No i zabiorą mi blue, tak? Zostawicie to.
No.
No, a co mamy zrobić z takim życiem?
Nie zostało.
Na pewno nie umrzeć.
A macie.
Run.
A macie po ryju.
Zajebiście.
Fest. Lucky.
Lucky strike.
Kurczę, no. Z, nie farm tyle, bo cię zniszczę.
Ała. Weź mi nie
Nie, teraz muszę się cofnąć.
Thompson, chyba musisz teraz.
O, no bo to jeszcze jest.
Musisz to dostać w pysk.
Tak, z kaszanką, z tym ziemniakami.
Tak.
Nie wzięli mi...
O, widzisz, Blue stoi.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, lol, flesza zużył?
Tok.
Tak.
Dobra.
A czemu? Bo może.
To.
Idziemy tam? Aha, ten się cofa.
Bo jezioro!
Okej.
Bo...
Nie ma topa. Taoczin znowu poszedł na klopa.
Nie ma mida, ponury.
To gnida.
Myślałem, że... Dobra, nie powiem.
Myślałem, że... Dobra.
Myślałem, że... Dobra.
Co?
Myślałem, że... Dobra. Ale ja myślę... No dobra.
Przyjął nam bota.
Jak tak bardzo chcesz, to mogę dokończyć.
No dobra.
Puszują.
Ja myślałem, że to...
Nie ma mida, ponury ten padzida.
Pogarszasz <laughs> swoją sytuację.
Dawaj, Magic, teraz ich wykończę.
To się nazywa Nidalee.
Wmawiaj to sobie.
Ale jestem dobrą Nidalee.
Ty peda. <clears throat>
Le.
A nie tak agresywnie, Magic.
W dupę.
Tego nie było.
Chuj ci w dupę, zaraz Disney zgarnie kupę. Czy coś.
Czy coś. To Taoczin podobnie jak ja. Zgankował mnie Lee Sin i też zginął. Tylko nie dostałem double buffa, smutno mi. Report Taoczin.
Ale ja nie dostałem double buffa.
No bo jesteś słaby, lol.
Miałem już blue.
Możemy ją zabić.
Za 9, 8, 7.
Nie! Nienawidzę.
Pytał się ktoś o zdanie? Szmatławcu.
To jest takie smutne, jak oni tak na low uciekają, to spuszymy bota.
Mhm. Dobra, mam ulta, jakby co to ich zginiecie.
Okulta? Ale czekajcie, muszę złożyć okulta.
Okulta? Ok.
Ult.
Cool story, bro.
No.
Blue jest ich.
Cool story, kup se fawory.
Szmatław. Okej, ale dla przyjemności po programie.
Możemy smoka zrobić.
Chyba cię...
Cipa papa.
No chyba nie.
Papa Ripi.
Ripa rupa.
Dobra, smoka dawaj tam.
Cały czas. Cały czas ich
No.
Okej.
blue jest, a ja sobie zrobię.
Czekaj, dostałem z Q. Dostałem z Q, Thompson, tu jest DC.
A.
A.
To chodź to blue.
Uciekam.
Mi się kończy.
To chcemy robić tego smoka, czy nie chcemy?
Możemy najpierw spróbować ich zgankować i wtedy.
Chodźcie ten.
Chciałabym, o chciała.
Ty nie zaczynaj jeszcze, chodź w krzaczki.
Chciałabym. Chciała.
Krzadżykistan.
To spuszczymy Mila.
Jestem czołgistem. O.
Jestem frajerem.
Się.
Wiesz, wiem, że zsiesz.
Się.
I smok.
Wiem, że zsiesz.
Się.
Smok?
Się.
Mhm.
Smok.
Ale może pierw bota obronimy.
Last hit mi uciekł, jaki żal. Kolejny już. Ile można? Chciałabyś. Chciała.
Wida też sfidowała.
Chciała.
Dawajcie.
I'm trying.
Ale dostała.
I'm trying to helping. Bitches, bitches, bitches.
Dobra, cofnijcie.
Ajajaja.
O, ktoś dostał dzidą.
Just poke. Nie mi chuje. Kurde.
Wow, ładnie. Kasadin.
To nie było specjalnie, to był...
A bo tu nie ma wieży! A ja tu...
Magic! Nie robisz za AD carry.
Ha, czemu tu nie ma wieży?
No właśnie.
Bo my ją spuszowaliśmy.
Wyczaj, wyczaj, wyczaj. Chuja wyczaj.
Tak też można.
You don't say.
You don't talk.
You don't know.
You don't suck my balls.
I don't.
Box.
<laughs> No naprawdę!
Niepotrzebna bariera.
Seryj, seryj.
To puszujemy, możemy to szybko skończyć.
We can finish this fast. Hehe.
Ja cofam.
Ok, to my też cofniemy.
Finish him.
Kasady this is the counter.
Fatality.
Haha, dzida na końcu zasięgu pożycia Caitlyn. A zauważcie, że mam tylko 54 AP. I 3120 kasy.
Bo jesteś retard. Bo jesteś retard.
Chyba ty.
Chyba ty.
Chyba nie.
Chyba tak.
Okej.
To dobrze, że się zgadzamy.
Okay.
Dzida na papę.
Okej.
Bartuś, zostaw tą wieżę, Bartuś. Ej. Bo się pogniewamy, Bartuś. Bartuś. Bartuś, no już idę, no jak się nudzisz, to...
Obiad.
Dobry Bartuś, dobry Bartuś.
Dobry Bartuś z Afryka.
Dobry. Bartuś.
Ej, panowie, 30 golda, czeka. <laughs>
Dobry Bartuś nie spuszował, taki grzeczny chłop.
Dobra, idziemy mida bronić.
Pozwoliłem ci się odzywać.
A zamknij ten ryj.
W ogóle... Ej, a ten Bartuś to kiedyś stopa zszedł?
Nie, ale krowa przyszła na topa za to.
Ale jebł.
Trzeba krowę.
Ponury kiedyś zszedł z tego topa?
Ale mam chujowy last hit.
Krowę trzeba było kupić.
Zamknij ryja.
Zamknij mordę.
Dobry skok.
Ponury double kill.
Triple kill.
Penta quadra.
Lecimy.
Dwie dupy.
Lecimy ci na pomoc.
<laughs>
Lecimy dla ciebie na triple killa.
Tripaplu.
Ty go zjedziesz.
Ale żeś spierdzielił.
Ale nie dwóch. Lisi na tak.
Niepotrzebny flash.
Szalona Sona.
Lisyna.
Pomocy.
Szalone sony.
Czemu jeszcze tu
Potem pomoc.
Lecę.
Kasady był report, Nidalee?
Steel!
Lol, ty tym żyjesz?
Steel.
O, ten.
Ja tym żyję.
Cześć, Lisin.
Olis.
It's so cool.
Cześć Lisi. Jeszcze mu było cześć Lisi, no co za retard.
Przyspiesz Magic.
Sieje spustoszenie.
Chciałem asyst.
A ja tu jestem od siania spustoszeń.
Nie. Ty nie żyjesz.
Bo ktoś z mita nie przyszedł.
Koniec serii, dziwko. Sorry, ale czekałem 30 golda w bazie.
Rej. Dobra, zapamiętam to sobie. <laughs> Tośmy pograli. Dobry Bartuś. Good. Guy. Bartuś.
Dobry Bartuś z Afryki.
Dobry Taoczin. Zryj tam. Dzięki. Dzięki. Taka farma dla mnie cały.
Co ty robisz? Dlaczego kradniesz farmę z bota?
A no wiesz.
Ty złodziejaszku.
Bo mogę. <laughs>
Ej, chyba umarłem?
A jeszcze pusznij linię.
No stary, skuszuję jeszcze bardziej. <laughs> Nie wiesz, na co mnie stać. <laughs> No i nie wiesz. <laughs> Co za retard.
No właśnie widzę.
Co za retard. Uhu. Coś tu chyba już nie się jest spustoszeń.
Zamknij ryj.
<laughs>
Ja chociaż daję im 500 golda, a ty? Jakieś marne grosze.
Też dałem im 500 golda. Ty. Ty.
Ty, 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 jebcie, jebcie.
O, i nawet obiad mam fajny.
Idę.
Te! Za takie kopniaki to my dajemy tiktaki.
Do papy.
Nie.
Lol, aż mi się postać zatrzymała.
Dzięki za farmę nam idzie. Nie musiałeś, prawda.
Si.
Ale macie farmę na poziomie, wam przyznam.
Zamknij się, jak kradniesz wszystkich linii.
Właśnie.
Tak, z 10 od razu.
No przecież.
No nie.
I takie coś, że ty siedzisz 24/7 na topie.
Na 24, na 4, na 5, na 6, 4, 5, 8.
Cieszymy się, że znasz dobrze matematykę.
1023. Jest smok.
O, jest smok, jest smok.
To cieszy mnie to. Nie bardzo.
Dobra.
Ale ksujesz. Nawet smoki. Easy.
Easy come, easy go.
Nie ma tutaj nikogo.
This is how we live for... Ej, zabrałem blue! Zabrałem blue tą dzidą!
LOL!
<laughs>
LOL! LOL!
Co to jest? Ja się pytam.
Oj.
Rzuciłem dwie dzidy na ślepo, nie?
Wow. Wow,
LOL!
Co? Co ty robisz?
to ten Taoczin.
Dawaj go. Dawaj ją.
Ej, ale <laughs> co to było? Najlepsza akcja ever. Która to jest minuta?
Dawaj go.
19.
Myśli, że ucieknie w ogóle, nie? Fajny retard.
Ja pierdzielę, co to było?
A nie chciałeś tego nagrywać, nie? Nie.
Cicho. Ale ty jebłem? Ty patrz, 72 golda, blue zgarnąłem.
O, poddaj się.
O, dobrze, dobra.
No.
GG.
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 To by było na tyle.
Victory.
Żegna się z wami Taoczin.
I ponury!
I tam są też.
Magic!
Mitos.
To cześć.